A powiedz mi jeszcze, Bąbelek, kiedy hype jakiś będzie?
Zapodaj. Jeszcze raz?
Kiedy będzie jakaś gala hype?
E, Hype będzie już niedługo, na pewno ogłaszana. E, na razie zajmujemy się jedenastką, ale już za chwileczkę również myślę, że ruszy promocja do HypeMMA. Ale wszystko na oficjalnych mediach.
A powiedz mi, ile mi trzeba mieć tych followersów, żeby tam wystartować?
Em, nie jestem w stanie ci tego powiedzieć, bo mieliśmy różnych zawodników z różnych e, gdzieś tam takich drabinek, e, jeżeli chodzi o tę liczbę followersów. Trzeba być jakkolwiek po prostu troszkę znanym, nie? Jakiś TikTok tutaj, jakiś Instagramik może być zrobiony. To jest taka gala bardziej ar- eliminator.
No to ja proponuję tak, ja, ja proponuję tak. Podaję swojego Instagrama, cała widownia wbija, robicie mi lajki, za dwa lata wbijam do, kry, do krychy, do klatki i go tam walę na dziurę.
Mordo, ja cię zapraszam. Jak chcesz, to ja mogę nawet do Łodzi. Jak będę w Łodzi, możesz do mnie napisać. Ja... Tak.
Stary, teraz to ty byś mnie poskładał jedną ręką. Ja też nie będę ci odbierał tego, że nie wiem, jesteś słabym sportowcem, no ale myślę, że jakbym poćwiczył...
Z tydzień.
E, no myślę, że kurwa z dwa lata, ale...
No ja trenuję...
Też wiesz, no to, że jakieś mam do ciebie obiekcje, to nie znaczy, że powiem, że jesteś, nie wiem, chujowym sportowcem, bo to też nie o to chodzi, no.
Ja dwa lata trenuję, dokładnie.
Trzeba mówić, co jest chujowe, a jak jesteś w czymś dobry, no to też nie można ci tego odbierać.
Ja nie uważam się, żebym był dobry, ale przykładam się.
No, ale no kurwa też nie walczysz w U F C, tylko w swoim M M A. Tam też poziom nie jest mega wysoki, ale pod względem sportowym niewiele można ci zarzucić, chociaż no są kurwa wiadomo lepsi od ciebie.